Bonjour, buongiorno. Słuchajcie, przygotowałem dla Was dzisiaj to, co robimy z kursantami w naszej szkole jazdy na pierwszej lekcji, a więc pozycja na motocyklu. Omówimy krok po kroku, jak powinniście siedzieć na motocyklu, żeby złapać właściwą interakcję z tym motocyklem, żeby szybko podejmować decyzje, czuć ten motocykl podczas jazdy. Także zaczynamy. Stopy na motocyklu. To jest bardzo częsty mankament wśród już jeżdżących motocyklistów, a kursantom nie ma się co dziwić, także nie wiedzą jak, no bo niby skąd. Częste błędy u motocyklistów to niewłaściwe ułożenie stóp na podnóżkach. Często jest to popularny kaczorek, czyli stopy wystawione na zewnątrz, albo zahaczony o podnóżek obcas buta, no i stopy zwisają pionowo w dół. No jest to mega niebezpieczne, bo przy głębszych złożeniach but jest gumowy, czyli szybciutko, szybciej na pewno niż podnóżek złapie kontakt z nawierzchnią, no i może nam zerwać tą nogę z podnóżka. Zdarza się, że gdzieś ta noga nawet może zostać wciągnięta pod tylne koło. Czyli ułożenie stóp na podnóżkach powinno być między czubkiem buta a śródstopiem, tak jakbyśmy chcieli wykonać chwyt podnóżka stopą. Ja za chwileczkę zdejmę lewy but, żeby pokazać, co mamy czuć, jaką interakcję mamy złapać z motocyklem poprzez podnóżki. Także już ściągam lewy but, żeby pokazać, co mam czuć, jak ta stopa ma być ułożona, bo w bucie motocyklowym niekoniecznie jest to od razu widoczne. No i bucik już zdjęty. No, skarpetki nie, nie mam dziurawych skarpetek. I słuchajcie, tak macie czuć właśnie podnóżek. Czyli to jest taki chwytny ruch, niemal to samo, co robimy dłonią na kierownicy. I tak powinniście mieć podczas jazdy ułożone stopy na podnóżkach. Oczywiście, wiadomo, kwestia zmiany biegu to jest podstawa podstawy. Dohamowanie tylnym hamulcem, no to wiadomo, że stopa się przemieszcza, żeby dohamować dźwignią hamulca nożnego, ale do samej jazdy te stopy właśnie w taki sposób mają spoczywać na motocyklu. Ok, stopy mamy już ustawione we właściwy sposób, czyli stopy na podnóżkach, na paluszkach. No i bierzemy się za uda. Taki pewny dosiad motocykla zapewnia nam objęcie udami zbiornika. Wtulam się w ten zbiornik, w te owiewki, które tutaj są i łapię kontakt z motocyklem. Po to, żeby ręce były luźne, tutaj ważny jest ten prawidłowy dosiad motocykla. Także dobry dosiad plus ułożenie stóp na podnóżkach, prawidłowy sposób to jest lepsza interakcja z motocyklem. Tak samo jak tym motocyklem będziemy sobie jeździć manewrowo, a nasi kursanci, wiadomo, ósemki, slalomy wolne, dużo tej manewrówki mamy na początku, no to stosowanie na przykład przeciwsiadu, no to jest podstawa podstawy. Czyli jeżeli motocykl pochylamy, w prawą stronę, to naciskamy na ten zewnętrzny podnóżek, czyli w tym przypadku lewą stopą. Jeżeli motocykl będziemy pochylali w lewo, to analogicznie będziemy naciskać na zewnętrzny, czyli w tym przypadku prawy podnóżek. Do tego dochodzi praca tułowia, ale my w tej chwili skupiamy się na nogach. Czyli właściwy dosiad, stopy we właściwym miejscu, uda wtulone w zbiornik zapewniają nam pewną pozycję na motocyklu, dobrą interakcję z tym motocyklem, po to, żeby ramiona były luźne. Czyli pozycję, jeżeli chodzi o stopy, kolana, biodra, mamy już poukładaną. Teraz bierzemy się za ułożenie rąk na kierownicy. Jak sama nazwa mówi, kierownica służy do kierowania motocyklem. Nie macie się przyspawać do tej kierownicy, ramiona muszą być luźne. Sylwetka podczas jazdy zawsze jest lekko pochylona, strzelamy lekkiego garbika, uda są wtulone w zbiornik, stopy na podnóżkach, na paluszkach. Często jak lecimy <clears throat> z kursantami na winkle, sprawdzam, czy są wyluzowani, no i przez interkom mówię, czy zdasz test luźnych łokci, czyli podczas jazdy luźno trzymamy kierownicę, no i kursant ma mi łokciami pomajtać. Czyli wtedy wiem, że ten dosiad jest prawidłowy, że trzyma się tego motocykla w prawidłowy sposób udami, a ramiona są rozluźnione. Podczas jazdy sylwetka zawsze jest lekko pochylona, wzrok daleko. Znowu pewnie potwierdzą moi kursanci, znają jak mantrę to, co mówię często do nich, jak zabieramy się za winkle czy ćwiczenia przeciwskrętu. Uda w bak, stopy na podnóżkach, na paluszkach, ręce luźno, wzrok daleko, pomajtaj łokciami, test luźnych łokci. No i wtedy bierzemy się za przeciwskręt, za winklowanie i nie ma problemu, jeżeli luźno tą kierownicę trzymamy. Ja jeszcze chcę Wam pokazać taki prosty eksperyment, jak pokazać też, żeby mieć dużo luzu trzymając się motocykla udami. Ja za chwileczkę postaram się go w równowadze, pracując na podnóżkach, utrzymywać. No a dołożę sobie jakiś element, który pokaże, że w tym momencie jestem stabilny na motocyklu, a ramiona mam luźne. No i teraz co? Złapałem dosiad, stopy na podnóżkach, na paluszkach, pewny chwyt udami motocykla, no i ramiona mam luźne. I bez problemu mogę sobie wykonać proste ćwiczenie koordynacyjne. Motocykl ma taką tendencję, że leci mi tej kosy lekko w prawo, więc muszę naciskać na zewnętrzny podnóżek, czyli tak jak przy manewrowaniu. A za chwileczkę odpalę sobie żonglerkę piłkami. Ramiona mam luźne, trzymam się motocykla udami, balansuję szczególnie na lewym podnóżku.
I ramiona są wyluzowane, a motocykla trzymam się udami. Mimo że już na pierwszej lekcji wykładamy kursantom, jak mają siedzieć na motocyklu, żeby te ramiona były luźne, no to czasami po kwadransie no, słyszymy tak, słuchaj, no chcę odpocząć, tak, no bo drętwieją mi palce, bolą mnie przedramiona. Czyli wniosek, że tu jest zbyt luźno, a trzyma się kursant zbyt mocno i kurczowo kierownicy. Często stosuję porównanie. Wyobraź sobie, że z lodziarni wziąłeś dwa puste wafelki i jak trzymasz tą kierownicę, no to powinieneś tak ją trzymać, żeby tych wafelków nie zgnieść. A w wielu przypadkach, jesteś gotowy? A w wielu przypadkach kursanci po prostu są przyspawani do kierownicy i na pewno takie wafelki będą wyglądały w taki sposób. No myślę, że wyłożyłem Wam już te podstawy pozycji na motocyklu, ale bardziej dociekliwi kursanci zawsze zadają pytanie, dlaczego? Dlaczego stopy na podnóżkach, na paluszkach? No bo w tym momencie czujemy, co się dzieje z tylnym zawieszeniem, jakieś uślizgi koła. Jeżeli będziemy siedzieć na popularnego kaczorka, no to w tym momencie poprzez pięty nie mamy żadnej, tutaj nie łapiemy właściwej interakcji z motocyklem, a też jak siedzimy na kaczorka, no to zobaczcie, co się dzieje z udami. Te uda po prostu odchylają się od zbiornika i w tym momencie całe trzymanie motocykla zamiast udami prawidłowy dosiad powoduje, że ktoś trzyma się kurczowo tej kierownicy. Czyli właściwe ustawienie stóp na podnóżkach, wtulenie się w motocykl udami powoduje, że przy składaniu się w zakręty, przy hamowaniu większość siły poprzez ściśnięcie ud będzie odbierało to, co nas próbuje docisnąć do kierownicy, żebyśmy tu mieli swobodę kierowania. Przy dynamicznym przyspieszaniu pochylamy się i zapieramy sobie na przykład tyłek o tą część kanapy, która jest podwyższona, po to, żeby znowu ramiona były luźne. Wystarczy też spojrzeć na sportowy motocykl, jak wygląda zadupek, żeby przy dynamicznym przyspieszaniu kierowca mógł się zaprzeć o tą kanapę, żeby ramiona cały czas były luźne. Czyli myślę, że tego dociekliwego kursanta już przekonałem, że dobry dosiad motocykla, no to przy hamowaniu, przy przyspieszaniu, przy manewrowaniu to jest podstawa podstawy. Przy jeździe w głębokich złożeniach na pewno nam nie zerwie nogi z podnóżkach. No i teraz częste pytanie kursantów, tych dociekliwych, dlaczego tą kierownicę no, mam trzymać luźno, tak, a nie w pewny sposób, dużą siłą. Przez kierownicę, przez przednie zawieszenie, poprzez koło czujemy, co się z tym motocyklem dzieje. Czyli jeżeli te ramiona są luźne, czujemy jakieś nierówności na nawierzchni. Jak pracuje Zawieszenie, delikatne uślizgi tego koła, szczególnie gdzieś tam w warunkach torowych, jak kręcimy kolejne kółko, kolejne kółko i wtedy odpowiednia pozycja na tym motocyklu, dociążanie przodu, dociążanie tyłu powoduje tak, że to zawieszenie przednie, tylne lepiej czujemy, no i jesteśmy w stanie zwiększyć przyczepność tego motocykla. No i kolejny element, na który trzeba zwrócić uwagę, bo za chwilkę tym motocyklem będziemy ruszać, no to kursant musi pamiętać o tym, że motocykl jedzie tam, gdzie patrzysz. Czyli bardzo istotny jest wzrok, żeby ten wzrok wypuścić zawsze daleko. Nigdy nie spoglądamy tutaj pod koło, przed koło, ale kilkadziesiąt metrów do przodu. Tak będziecie sobie planować właściwą linię toru jazdy w zakręcie, wychwytywać jakieś zagrożenia związane z nawierzchnią, piasek, tłuste plamy, smoliste łączenia łat drogowych. Wzrok to potęga, jeżeli chodzi o jazdę motocyklem. Dobra pozycja na motocyklu, no to bardzo ważne zagadnienie, ale też musimy pamiętać o tym, że przyrządy do sterowania motocyklem, sprzęgło, klamka hamulca, dźwignia nożna hamulca, dźwignia zmiany biegów muszą też być we właściwy sposób ustawione. Jeżeli chodzi o ustawienie klamek w naszym motocyklu, sprzęgła czy hamulca, to zawsze nasze przedramię i palce powinny stanowić jedną linię. Zdarza się tak, że nie wiem, wsiadam na jakiś motocykl kolegi, no i się okazuje, że klamka jest uniesiona jakoś nienaturalnie wysoko, tak? Gdzie jest problem z kontrolą sprzęgła, półsprzęgła, czy vice versa, druga klamka hamulca. Także pamiętamy o tym, że w prosty sposób odpuszczamy śruby mocujące klamkę, czy to klamkę sprzęgła, czy hamulca, no i możemy sobie wyregulować. O, tu jest wszystko ok. Tutaj też sobie troszeczkę poprzestawiam, czy jest za wysoko. Musi być linia przedramienia. Idę sobie w dół. No i taka praktyczna wskazówka dla szczególnie świeżaków, którzy zaczynają swoją przygodę z motocyklami, a nie mają żadnych gmoli na kierownicy, czy jakichś, powiedzmy, handbarów z aluminiowym rdzeniem, to proponuję przykręcić klameczkę lekko i z wyczuciem. Oczywiście, żeby samoistnie się nie przemieszczała, ale w razie gleby, żeby była możliwość, że ta klamka się gdzieś tam, powiedzmy, obróci, zapobiegnie to złamaniu dźwigni sprzęgła czy klamki hamulca. Zdarza tak się, że wyłamuje się element mocujący pompę hamulcową, więc dla osób początkujących no polecam tak, żeby te mocowania klamek lekko odpuścić, że w razie W Jest to element, który gdzieś tam się przy wywrotce obróci i nie uszkodzimy od razu motocykla i będziemy po nastawieniu mogli sobie dalej kontynuować jazdę. Oprócz właściwego ustawienia klamek, no to też pamiętamy, że równie dobrze w zależności od wielkości stopy, buta, rozmiarów tego buta, możemy też regulować sobie wysokość dźwigni zmiany biegów, a z drugiej strony równie dobrze możemy regulować sobie dźwignię hamulca nożnego. Czyli ważne jest, żeby dobrze siedzieć, żeby ta ergonomia tych wszystkich przyrządów do sterowania motocyklem była we właściwy sposób wyregulowana, to na pewno na tym motocyklu będzie Wam się jeździło dużo przyjemniej, dużo szybciej będziecie osiągali postępy w technice jazdy. Zły dosiad to kłopoty. Dobry dosiad motocykla, dobra ergonomia na motocyklu, no to szybkie postępy. Czy pozycja do jazdy drogowej na motocyklu Adventure różni się w jakikolwiek sposób od pozycji na motocyklu, nie wiem, klasy Naked? No nie, zasada jest taka sama. Motocykla trzymamy się udami, a więc dobry dosiad, ramiona zawsze mają być luźne. Czyli pozycja na tego typu motocyklu no jest dokładnie taka sama jak przed chwileczką na tej Hondzie. Uda wtulone w zbiornik, stopy na podnóżkach, na paluszkach, żeby lepiej ten motocykl czuć. Ręce ugięte w łokciach, wzrok daleko, luźno trzymam sobie kierownicę. Kwestia ustawienia klamek, to o czym mówiłem. Tutaj w tym motocyklu też te klameczki są troszeczkę poluzowane, żeby w razie gleby w terenie obróciły się. Czy jak widać, dobra pozycja na motocyklu, czy to będzie sportowo-turystyczny, czy to będzie naked, czy to będzie motocykl klasy 125, czy to będzie chopper, to zasada jest zawsze taka sama. Motocykla trzymamy się udami, dobry dosiad, a ramiona mają być luźne. Odcinki z techniki jazdy motocyklem będą pojawiały się systematycznie. Nie przegapcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!